Kostkę rybną kroimy na paluszki około 1,5 cm szerokości. Rybę skrapiamy sokiem z cytryny, oprószamy przyprawą do ryb. Do bułki tartej dodajemy parmezan, sól, natkę pietruszki, czerwoną paprykę i wszystko łączymy ze sobą. Do śmietanki wybijamy jajko. Wszystko dokładnie rozkłócamy. Paluszki obtaczamy w mące. Następnie zanurzamy w śmietanie z jajkiem i panierujemy w przygotowanej wcześniej bułce tartej. Paluszki wkładamy na rozgrzany głęboki tłuszcz i smażymy do momentu, aż się zarumienią. Usmażone paluszki odsączamy na ręczniku papierowym i gotowe! Smacznego!